Cześć, dziś zapraszam Was, słuchajcie, do spiżarni. Będę robić generalne porządki. Nie jestem pewna, czy uda mi się skończyć je dzisiaj. Myślę, że te porządki będą trwały przez jeszcze kilka najbliższych dni, ale będę to właśnie tutaj nagrywać. Jest jeden wielki bałagan, więc chciałabym wszystko posprzątać. Ta spiżarnia wcale taka mała nie jest. Znajduje się akurat tutaj u nas pod schodami, więc tak jak widzicie, mamy tutaj wejście główne, ale spiżarnia zakręca w prawo pod schody i ta część jest dosyć głęboka, jest tam sporo kartonów, które też muszę przejrzeć, poprzewracać, przejrzeć rzeczy. Myślę, że właściwie większość tych kartonów pójdzie do, do wywalenia. Są tam rzeczy, do których w ogóle nawet nie zaglądam i niekoniecznie są mi potrzebne, więc y, chciałabym się tym zająć i dzięki temu też te poduszki, które tutaj widzicie, to są poduszki na wypoczynek tarasowy. Zawsze te poduszki chowamy na ten okres jesienno-zimowy właśnie tutaj do spiżarni. I żeby zrobić tutaj więcej miejsca, więcej przestrzeni, to te poduszki chcę właśnie schować pod y, tę wnękę. Natomiast tam <laughs> no też muszę wcześniej posprzątać. A chcę, żeby było tutaj więcej miejsca, żeby to nie przeszkadzało. Mamy tutaj różne sprzęty, przetwory, przytwory. E, też chciałabym Wam pokazać, jak przygotowaliśmy się na zimę. I tutaj z tyłu, jak widzicie, po tej drugiej stronie mamy skos. Meble są zaprojektowane pod wymiar. Mój mąż wszystko wymierzył, zamówił płyty i właściwie wszystko też złożył. Więc jeśli chodzi o te wymiary, to sami sobie wymierzyliśmy mniej więcej, jaką wysokość półek chcemy i szerokość. Tutaj na przykład na samym dole mamy jedną większą półkę, która ma być przyszłościowo i docelowo albo pod pralkę, bo w tym momencie pralnię i pralkę mam na górze, na piętrze. Nie wiedziałam, czy to się będzie sprawdzać, więc jesteśmy tutaj na tyle zabezpieczeni, że tutaj również mamy ujęcie wody oraz odpływ, albo ewentualnie też docelowo mamy tutaj miejsce zaplanowane, właściwie nie, pralkę mamy chyba zaplanowane, zaplanowaną tutaj pod, pod wnęką, natomiast tutaj mamy e, tę przestrzeń zaplanowaną pod e, dodatkową zamrażarkę, <laughs> gdybym ewentualnie się nie mieściła w lodówce. Właściwie zamrażarkę chcieliśmy kupić już w zeszłym roku, e, ale jednak jakby też ciągle odwlekam ten moment e, i nie wiem, czy, czy jeszcze ją kupimy. Zobaczymy, prąd idzie w górę, zamrażarka też dużo bierze prądu. <laughs> W ramach oszczędności <laughs> jeszcze jej nie mamy.
Ale no taka dodatkowa zamrażarka to jest duży atut, a jeśli chodzi o takie lodówki, które są pod zabudowę, automatycznie te zamrażarki mają dużo, dużo mniejsze i czasami jest tak, że się autentycznie w zamrażarce nie mieszczę. Brakuje mi miejsca czasami, żeby na przykład zamrozić chleb, bułki. Ja jeszcze dodatkowo mrożę buliony w słoikach, a gdzie tutaj dopiero jakieś mięso, owoce i tak dalej. Mamy przetwory, mamy ryż, cukry, mąki, kasze, mamy jakieś deski, jakieś też ozdoby wielkanocne i świąteczne. Oczywiście nie wszystkie. Też tutaj właściwie w tej wnęce znajdują się moje rzeczy do treningu, które są mi tutaj pod ręką. Ćwiczę bardzo często, więc nie muszę gdzieś tam, nie wiem, chodzić do um, kotłowni czy do garażu i biegać z tym zbyt daleko, więc to jest bardzo wygodne, że mam, otwieram drzwi i mam tutaj te rzeczy od razu pod ręką, mata, hantle e, i tak dalej. Mamy też taką mniejszą tutaj wnękę, taką wąską, albo na deskę do prasowania, albo też właśnie na suszarkę i to też jest wygodne, bo czasami chcę szybko wysuszyć coś na słońcu, pościel, ręczniki, koce, więc biorę taką suszarkę i wychodzę przez duże okno na taras, ale z reguły rzeczy suszę w suszarce na górze, właśnie na piętrze w pralni, ale pomyślałam, że czasami na słońcu też fajnie jak coś wyschnie, bo wtedy to pachnie słońcem i uwielbiam ten zapach. Inaczej jest jak coś się suszy w suszarce, inaczej na słońcu. Myślę, że każda dziewczyna to wie. Ja powoli zabieram się za ogarnianie tych rzeczy. Mamy też, tutaj w spiżarni mam też chemię, ale ta chemia i tak z czasem zniknie, ja i tak to rozdzieliłam i, i nie leży to bezpośrednio przy jedzeniu tutaj po tej drugiej stronie, tylko z tej strony. Natomiast jak zrobimy też pralnię, a tam też mebli brakuje i wypadałoby um, również um, zaplanować tam jakieś szafki, to wówczas wtedy ta chemia wyląduje właśnie w pralni. Tam będzie um, jej miejsce docelowe, natomiast na ten moment jest to wszystko tutaj. No i cóż, zabieram się za porządki. Myślę, że najlepszym sposobem jest wyniesienie tego wszystkiego na zewnątrz, posprzątanie tutaj, wymycie też podłogi i w tym momencie przejrzenie tych wszystkich rzeczy. I myślę, że ten sposób będzie najbardziej efektowny i wydajny, więc zaczynamy.
I'm done looking over my shoulder.
Poduszki.
'Cause past time won't help me getting over it. I don't know what I'm bringing in closer. Yeah, I'm looking ahead, looking out for someone like you. Maybe someday when I've grown older, I can see it all clear from above. Looking back on it all, maybe I can see what was broken.
Dzień dobry, dzisiaj mamy dzień następny i dalej zabieram się za porządki. Wczoraj mój, mój mąż powynosił wszystkie ciężkie rzeczy, które znajdowały się tutaj właśnie pod schodami, więc pokażę Wam, jak wygląda ta przestrzeń. Ja już tutaj przemyłam podłogę i za chwilę będę wrzucać tam poduszki. Więc to wygląda tak. Pod schodami mamy tutaj taką przestrzeń. Tutaj jest kontakt w narożniku. Tutaj mamy u góry wyjścia pod światełko, ale jeszcze nic tutaj nie jest zamontowane. No i tutaj mamy tyle miejsca i akurat tutaj zmieszczą się właśnie poduszki. Tutaj mamy bok od wypoczynku em, w salonie, ponieważ ta kanapa jest modułowa, można ją rozdzielić i przymocować właśnie bok, ale w tym momencie mamy kanapę narożnikową i ten boczek jest niepotrzebny, więc trzymamy go tutaj. E, jakieś dodatkowe stoliki, gdyby były potrzebne na imprezę, i tutaj znalazłam taki kosz, do którego powrzucałam właśnie nogi od stolika. Tutaj też mamy pochodnie i, i mamy e, takie kije na ognisko i właśnie nie wiem, czy dzisiaj ogniska nie zrobimy. E, ziemniaki z gzikiem. Taki jest plan na dzień dzisiejszy, aczkolwiek chyba pada. Mam nadzieję, że nie będzie padało wieczorem, więc plany mogą się jeszcze popsuć, ale robię sobie teraz chwilę przerwy, zrobię sobie herbatkę i zabieram się ukła- za układanie tych poduszek. No i później za porządki tutaj na półkach. I kotek.
You know I'm caught by a feeling, goes beyond the right or wrong, gets me what I want.
I'm hanging by a string. Gotta get up on my feet. Get to what I need, and I am flying through the streets on neon wings. Once I get to you, I don't want anything. Girl, I'm so addicted, just like you predicted.
Cześć, dzisiaj mamy kolejny dzień, trzeci i właściwie powoli kończę. Jestem bliska końcowi, więc pokażę Wam mniej więcej, jak to na ten moment wygląda. To, co mi jeszcze zostało, to półki na samym górze. Muszę po prostu um, wziąć drabinę z garażu, bo nie jestem w stanie sięgnąć tam do tych półek. Tam są różne szklane wazony, świeczki, więc to jeszcze chciałabym posegregować. A tak poza tym większość porządków jest już tutaj zrobiona. Nawet e, zrobiło się sporo miejsca na półkach. E, Natomiast zanim skończę, muszę wjechać do jednego marketu i kupić sobie jakiś organizer na słoiki. I chciałabym to tutaj włożyć, tak żeby tych słoików nie było widać i myślę, że jak kupię coś takiego wyższego, to będę w stanie bardziej to te słoiki poupychać i one, no i będzie tutaj więcej miejsca, one też nie będą tak tutaj widoczne. Tutaj na przykład mam orzechy od rodziców, które muszę wyłupać. Przydadzą się na pewno do różnych ciast. Tutaj u góry zrobiło się sporo miejsca, tutaj w tym organizerze mam różne instrukcje obsługi sprzętów A G D w kuchni. Mm, tutaj postawiłam sobie zapaszek, więc od razu jak się wchodzi do spiżarni, to też jest ładny zapach. Tutaj z tyłu, tam z tyłu dalej jest mąka w zapasie do robienia chleba i bułek i też ciast. Tutaj mamy takie bardziej też ekologiczne mąki, owsiana, bezglutenowa, ryżowa, jest pełnoziarnista żytnia. I tutaj mamy makarony do spaghetti. Tutaj mamy kaszę jęczmienną, też cukier, tam z tyłu też jest cukier. E, Mamy słonecznik właściwie dla ptaków, <laughs> do karmnika. Jeszcze trochę zrobi się zimno, spadnie śnieg, to e, będzie można wysypać do karmnika. No i tutaj mamy ciecierzycę, soczewicę, mamy też jakieś resztki ryżów do paelli i też do risotto. Tutaj mam też sól. No i zaczynają się moje przetwory. Mamy tutaj kompoty z jabłek, które ostatnio robiłam z goździkami, cynamonem. Tutaj mamy papryczkę chili, którą sobie zamarynowałam, która wyrosła mi w ogrodzie, więc Zamarynowałam, zamarynowałam ją w zalewie. Mamy też e, chyba dwa słoiki buraczków. Dalej mamy też, słuchajcie, zakwas na barszcz. Więc będę robić na pewno. W ogóle tam u góry mam taki duży garnek, którego nie widać, bo jest zasłonięty. E, bardzo duży garnek, w którym e, zawsze co roku robię barszcz. Właściwie nie na święta, tylko na Sylwestra i na Nowy Rok. E, z tyłu są też miody i bardzo dużo grzybów. Grzybów, które dostałam od babci i od rodziców. Tak. Tutaj z kolei cała półka przetworów poustawiane jedne na drugim i też tutaj mamy kompoty i przede wszystkim przeciery pomidorowe i też mamy ogórki w różnych zalewach. Ogórki, które sama robiłam, ale też które dostałam i mamy też tutaj, słuchajcie, tutaj coś jest, tu są wydrążone wiśnie z pestek, tutaj mamy jakiś dżem wiśniowy, tutaj chyba mamy mus jabłkowy. Mm. I mamy też dużo takich słoików z grzybkami. Więc tak, tutaj cała półka jest zawalona właściwie tymi przecierami. E, tutaj mam ryż, który ostatnio zamówiłam i bardzo Wam polecam. Global, marka Global, Indian Rice i tutaj ten mamy dziesięć kilo premium. Bardzo dobry ryż, naprawdę świetny jest. Przepyszny w smaku, w ogóle się nie klei, jest sypki. Tutaj na dole mam torby na zakupy spożywcze, tutaj mam poukładane swoje hantle, a tutaj z tyłu wygląda tak, właściwie nic tutaj szczególnego nie ma, tylko są właśnie te poduszki na wypoczynek tarasowy. Te poduszki w ogóle są z Ikei. No i też pozostałe krzesła, jak jest jakaś większa impreza rodzinna, to te krzesła stąd wyciągamy. Rowerek, z którego na ten moment nikt nie korzysta. Ja wolę zdecydowanie ćwiczyć z hantlami. I tutaj jeśli chodzi o sprzęt i odkurzacze, to jeśli chodzi o odkurzacz pionowy, to ten jest mój ulubiony. To jest Redkey. Redkey Flex, bo on ma tutaj taką łamaną rurę. Ten odkurzacz wyróżnia się tym, że on ma pięciostopniową regulację i właściwie jest bardzo podobny też do Dysona, dlatego że ma bardzo fajne, dosyć mocne podświetlenie L E D i włącza się go w ten sposób, że wystarczy raz nacisnąć, nie trzeba trzymać w ogóle tego przycisku, żeby ten odkurzacz yy, odkurzał. Więc naciskam.
I moc tego odkurzacza jest naprawdę powalająca. Z reguły w tego typu odkurzaczach jest trzystopniowa regulacja mocy, a tutaj macie aż pięciostopniową regulację mocy. Aha, i to podświetlenie L E D, nie wiem, czy było widać. No jest mocne. Jest mocne, podobne jak w Dysonie, więc w ciemniejszych pomieszczeniach no to faktycznie wtedy troszkę podświetla i widać ten pył i kurz, e, i piasek, e, tam, gdzie trzeba to poodkurzać, szczególnie właśnie jak jest ciemno. E, a tutaj jest ten odkurzacz też ręczny, mm, bezprzewodowy, ale mopujący i szczerze mówiąc z tego też, e, często korzystamy, szczególnie w kuchni, e, jak się coś wyleje albo coś się wysypie i na szybko jakby kuchnię trzeba, e, ogarnąć, no to korzystam, e, korzystamy z tego, więc to też jest dobry sprzęt, bardzo wygodny. E,
Please add water into water tank for self-cleaning.
Też jest bardzo dobry, więc z tych dwóch tutaj korzystamy, chyba że po prostu jeździ, e, ten odkurzacz, wiecie, ten <coughs> obrotowy. E, tutaj mamy przedłużacze, które włożyłam sobie do takiego większego szklanego pojemnika. One są przynajmniej tutaj na widoku, bo zawsze gdzieś, e, pytałam męża, gdzie jest jakiś przedłużacz, gdzie jest przedłużacz, bo mm, albo był odkładany w miejsce, które nie było mi znane, a tak przynajmniej, e, one tutaj będą widoczne. No tak sobie to wymyśliłam, może być to ten szklany wazon, może być dowolny jakiś pojemnik, organizer, ale, em, no pasuje mi tutaj. To słuchajcie, to z czego jestem też bardzo zadowolona, co się u mnie dobrze sprawdziło, a, y, zakupiłam w T K Maxie, to są słuchajcie te pojemniki. One tutaj od spodu mają takie dziurki, więc tutaj, e, przepuszczają, e, te pojemniki powietrze. I tak w jednym trzymam ziemniaki, w drugim cebula, no i tutaj mam akurat puste, można trzymać, e, też czosnek albo też jakieś dodatkowe, em, inne warzywa, typu, nie wiem, marchewka, albo bataty, albo kolejna porcja ziemniaków. Tutaj są ogórki, m, które, e, zakupiliśmy. Ogórki w dużej ilości. Słoiki, e, konserwowe przede wszystkim. Konserwowe, a tu chyba mamy kiszone. Tak, to są kiszone. E, no i tutaj mamy pojemniki z puszkami. Tutaj są też puszki, przeciery pomidorowe. E, tutaj są kwiaty jadalne, które lubię wykorzystywać do, do ciast albo coś przyozdobić. Tutaj jeszcze mamy oliwki z Grecji. Yy, I cóż więcej. I tutaj kolejne słoiki przetwory. Tu widzę, e, kolejne puszki ananasów, to akurat chyba mój mąż <laughs> przykładał. I tak, tutaj mamy też musy, mamy sok z pigwy, sok jabłkowy do herbaty, mnóstwo takich grzybków marynowanych, bardzo, bardzo dużo.
Dużo mam takich słoików. I to nie wiem, co to jest. To jest chyba coś z dyni. Może jakiś mus z dyni, albo może mus jabłkowy, bo ma taki ciemny, intensywny kolor. Tutaj mamy jeszcze mus jabłkowy, tutaj mamy kolejne grzybki. A tutaj takie gotowe produkty ze sklepu. Hmm, humusy, suszone pomidory, salsy, mleczko kokosowe, majonez. No i inne kolejne puszki. I tutaj coś jeszcze mamy. Tu też mamy jakiś fajny dżem. Tak, a nie wiem, czy to... A, to jest chyba malinowy. Chyba to jest malinowy. Dobrze. Tutaj mam taki fajny pojemnik organizer, w którym świetnie mieszczą się chipsy. Jest też wszystko z zewnątrz widoczne, więc no fajnie to wygląda. I tutaj kolejne pojemniki na słodycze. Zwykle słodyczy jest u nas więcej, tym razem jest naprawdę tego mało, wszystko zostało skonsumowane. No i tutaj sprzęty, czyli mój ulubiony Biedromix, blender kielichowy, z którego często korzystam. Tutaj mamy Blendigo, taki mniejszy blender. No i też oczywiście gofrownicę. Często pytacie o gofrownicę. Ona jest bardzo dobra. Dezal się nazywa. Toster, tutaj jest taki multicooker i tutaj mamy tutaj sprzęt do mielenia mięsa, czy też do bułki tartej i do mielenia różnych rzeczy. I właśnie tutaj też sporo rzeczy mi się wala, więc chciałabym tutaj również kupić jakiś pojemnik, organizer, żeby wszystko sobie tutaj powkładać. Tutaj też widzę, jakieś rzeczy mi leżą, więc też mogłabym tutaj włożyć do jakiegoś pojemnika, organizera, więc chcę to sobie wymierzyć na wysokość, szerokość, głębokość i um, kupię tutaj coś. No i tutaj mamy też chemię, ale tak jak powiedziałam, ta chemia stąd wyleci, jak tylko po prostu będą zrobione półki i meble w pralni, to y, większość tych rzeczy pójdzie y, do pralni. No i tutaj kolejne sprzęty, też toster, tutaj mamy wino od babci, które też już nam się kończy i y, wyciskarki do owoców i właściwie to tyle, więc porządki ogarnięte. No, jestem bardzo zadowolona. W spiżarni często szybko się właściwie robi bałagan i co jakiś czas trzeba zrobić generalny porządek, ale teraz jest naprawdę super. Dobra, udało mi się kupić dwa pojemniki. Jeden taki mniejszy, a drugi większy na słoiki, właściwie taką skrzynię.
Dobra, słoiki schowane. Więc to wygląda tak. Akurat fajny, fajna skrzynia, która mi się tutaj mieści na głębokość, więc super jest to dopasowane. No i tutaj tak wygląda ten mniejszy pojemniczek z tymi akcesoriami do tej maszynki do mielenia i też do Thermomixa. Jest tutaj wszystko obok, więc pasuje.
Down, shut me down. Can't you see that? I wanna taste the night. I can hear the calling. And I'm gonna lose the fight. I can hear the calling. Hear the calling, hear the calling, hear the calling.